Czekaj, to do Jusznicy w sumie bardziej, no. Yy, przez Jusznicę do... Yy... Aha, no tak, dobra, do Tasmanozy powinno. To do Jusznicy trzeba jechać i potem z Jusznicy już ten, jedna przesiadka tylko. O, jedzie. Nawet jakoś szybko i poobracany w dobrą <laughs> stronę. Kurde, co się dzieje? Zapsi czy Ketrap coś kliknął? A. Zapsi. <clears throat> Powiedzmy, że mijanka. <laughs> Ale wycieczka pipoślap. No. Lepiej by było coś budować, nie? Ale no, torów było budowanych trochę. E, jeszcze będzie, no nie wiem, czy jeszcze by się, będzie mi się chciało grać wtedy też, ale no docelowo jeszcze bym pograł trochę i zrobił w końcu ten y, mapę powiększyć, nie? O, jakieś wagoniki opuszczone. Jajecznica. No przystanki na jednym torze, no żeby się nie ten, no wystarczy zrobić też train right albo train left czy coś i wtedy ten przystanek jest tylko z jednej strony jakby dostępny, nie? Nie? Opa. A to nie wiem. Chyba że ta, tam jest jakaś jeszcze jakiś warunek, że tylko pociąg o nazwie takiej i takiej. Trzeba dać tabliczkę, żeby pociąg jadący z lewej ignorował następny znak. O. A to takiego rozwiązania to się nie spodziewałem.
Tasman, szykuj dupę, jedziemy. Jest jeszcze? Jest. Tam przed chwilą ten zwiedzał, w sensie ktoś tam zwiedzał też u niego chyba. Linią przez Tomchetowo, bo wczoraj nie jechaliśmy. No dobra. Już poszedł pociąg z respi. Czekaj, trzeba normalnie podejść. Czekaj, na Tomchetowo to jest stąd przyjedzie. Dobra, z tego samego peronu. O, zrespił nowy pociąg. Tamten sobie wraca. Dobra, kibelek. Ile tych pociągów?
Ramol.
A nie, bo ten jest do... Dobra, bo to jest inna trasa. Okej, no to pojedziemy trochę dookoła, żeby się przejechać trasą, którą jeszcze ostatnio nie jeździliśmy. I nie pojedziemy tym e, pionowym torem, tylko in, inaczej trochę. To jest naprawdę tyle już tras i możliwości. Tu w lewo, bo tam jeździliśmy na wprost, a tędy jeszcze nie. A, to to jest ta trasa przez tę mesę taką, która mnie do dzisiaj trochę boli. <laughs> Tutaj też ten tor nie był taki na wprost idealnie, tylko tak trochę się inaczej zawijał. Tu, o, tamtędy szedł. Jest starotorze jeszcze. A potem... No. I tak troszeczkę, kurde, <laughs> województwo linijkowickie. No. Bamboleiro? Czy już się nazywa inaczej ta stacja? Nawet nie. Bamboleiro dalej, <laughs> dobra. Tylko kiedyś to był tylko mały przystanek, kurczę, w środku dżungli. No, a teraz już nie jest. Tu był taki mostek z ograniczeniem prędkości, ten co teraz jest. E, I ten... I, i też ktoś go naprawił. Wyprostował.
No ktoś... Było naprawione przez chwilę. To, to tak specjalnie zrobiłem właśnie i było to ograniczenie prędkości.
Aha, no tak, trzeba pędzić.
A potem ten...
Uff, proszę Państwa, kiedy my wrócimy, czy dojdziemy do cywilizacji europejskiej, bo na razie jesteśmy w buszu.
Naprawili. Pod górze? Żeby przedłużyć? Pewnie tak. Tu też było takie, taka linia fajna przez mesę. A potem powstały tam jakieś dwutory i w ogóle. I się zrobiło tutaj bardzo dziwnie. No tekst na czacie, no w buszu. Uf, proszę państwa, kiedy my wrócimy, czy dojdziemy do cywilizacji międzyrzeckiej, bo na razie jesteśmy w buszu. A to była stacja na nazwie Busz. Chyba popchnęliśmy jakiś wagonik.